Oskar, gratuluję. Naprawdę bardzo dobra postawa, srebrny medal.
Dziękuję.
Doszedłeś do finału jako jedyny z naszej kadry, z kadr, którzy pojechali zawodników. Serdeczne gratulacje. Naprawdę ten srebrny medal w bardzo dobrym stylu wywalczony. Jak ty teraz troszkę już z perspektywy czasu możesz opowiedzieć o tym, jak walczyłeś w Rumunii?
No to pierwszą walkę stoczyłem z tam gospodarzem, z Rumunem i werdykt był 3-2, wygrałem. W drugiej walce o medal wygrałem z Grekiem jednogłośnie. W półfinale zmierzyłem się z zawodnikiem z Anglii, w której wygrałem 4-1. No i finał niestety, no ale przegrałem jednogłośnie, choć nie czuję jakby, że przegrałem, bo myślałem, że druga i trzecia runda jest dla mnie, a no sędziowie inaczej.
No ja powiem szczerze, też oglądałem, nie byłem tak właśnie nastawiony, że to aż wszystkie trzy rundy dla przeciwnika.
Mhm. Tak, tak.
Jak się czujesz po samych zawodach?
Czuję się bardzo dobrze. No teraz chwila odpoczynku i zaraz znowu wracamy do pracy, bo mamy Mistrzostwa Świata w listopadzie, także
Wchodząc do ringu, do finałowej walki, czułeś tą presję, jako że jako jedyny tam dotarłeś i że no, dźwigasz na barkach taki ciężar tego złotego medalu, może jak to wyglądało?
tak. Mhm. No właśnie tak, no był stres, no wiadomo, bo się walczy o złoty medal. No i właśnie presja taka, że ten złoty medal, bo wiadomo, dawno nie było tego złotego medalu na Mistrzostwach Europy, no i myślę, że to też mogło tak trochę wpłynąć na właśnie wynik, chociaż no tak jak mówię, no myślałem, że ta walka no dla mnie pójdzie jakby wygrana, ale
Powiem szczerze, że nie było widać w twoich walkach stresu, jakiegoś presji i w tej walce finałowej też jakoś tego nie widziałem. Widziałem za to naprawdę zadziornego pięściarza, który chce wyrwać każde zwycięstwo. Naprawdę dobrze się oglądało te walki.
dziękuję.
Jakie plany teraz? Troszkę odpoczynku?
Tak jest, troszkę odpoczynku, no i zaraz właśnie tak jak mówiłem, wracamy do pracy znowu i Mistrzostwa Świata czekają.
No, na pewno morale są wysokie, jest srebrny medal, to pewnie i te apetyt na złoto na Mistrzostwach Świata jest.
Tak jest. Tak jest, dokładnie.
I tego ci życzę w takim razie udanego odpoczynku i mocno trzymamy kciuki za kolejne starty.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i chciałbym jeszcze podziękować trenerom kadry, Dariuszowi Kolanowskiemu, Cezaremu Rzepnickiemu, Dariuszowi Gumowskiemu i Tomaszowi Mrozowi za całe przygotowanie, za możliwość wystąpienia na mistrzostwach, no i za wszystko ogólnie, za wsparcie i tak dalej. I również mojemu trenerowi klubowemu Dariuszowi Krzeszewskiemu. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.